Szpony śmierci należą do najbardziej niebezpiecznych form życia, jakie pojawiły się na terytorium dawnej Ameryki Północnej po Wielkiej Wojnie. Choć powszechnie kojarzone są z postapokaliptycznym pustkowiem, ich geneza sięga okresu sprzed 2077 roku i jest bezpośrednio związana z tajnymi programami wojskowymi Stanów Zjednoczonych. Wbrew obiegowym przekonaniom nie są one dziełem przypadku, ani wyłącznie skutkiem promieniowania jonizującego, lecz rezultatem świadomej, wieloetapowej ingerencji człowieka w strukturę genetyczną organizmów żywych. Pierwotnym celem programu, który doprowadził do powstania szponów śmierci, było stworzenie taniego i wysoce efektywnego zamiennika dla żołnierzy piechoty w warunkach ekstremalnych. Amerykańskie dowództwo wojskowe, mierząc się z narastającym konfliktem chińsko-amerykańskim oraz ogromnymi stratami ludzkimi, dążyło do opracowania organizmu zdolnego do samodzielnego prowadzenia działań bojowych w środowiskach skażonych, trudno dostępnych i wrogich dla człowieka. W tym kontekście szpon śmierci miał być nie tyle zwierzęciem bojowym, ile nową klasą broni biologicznej. Bazą genetyczną projektu stał się kameleon Jacksona, gad znany z wysokiej odporności środowiskowej, sprawnych zdolności adaptacyjnych oraz relatywnie złożonego układu nerwowego. Materiał genetyczny tego gatunku został połączony z sekwencjami pochodzącymi od innych zwierząt, których pełna lista do dziś pozostaje nieznana. Analiza zachowanych danych wskazuje jednak, że celem było uzyskanie organizmu dwunożnego, zdolnego do precyzyjnej manipulacji otoczeniem, a jednocześnie wyposażonego w naturalne środki służące do neutralizacji wrogów w postaci ostrych pazurów i zębów. Celowa dwunożność stworzonej istoty zapewniała podniesienie głowy i rozszerzenie pola widzenia, a uwolnione kończyny przednie mogły zostać przekształcone w narzędzia ofensywne o niszczycielskiej skuteczności. Efektem tych działań był drapieżnik szczytowy, charakteryzujący się niezwykłą siłą fizyczną, zwinnością i wytrzymałością. Już na etapie przedwojennych testów szpony śmierci wykazywały zdolność do funkcjonowania w niemal każdym środowisku, od pustyń po obszary górskie. Ich agresja nie była chaotyczna, lecz podporządkowana instynktom łowieckim i zachowaniom stadnym, co czyniło je jeszcze bardziej niebezpiecznymi. Istnieją wiarygodne przesłanki, że co najmniej jeden osobnik został użyty bojowo podczas konfliktu na Alasce, gdzie wspierał oddziały piechoty morskiej USA w pancerzach T-45 przeciwko siłom chińskiej Armii Ludowo-Wyzwoleńczej. Już w tym okresie zauważono, że manipulacje genetyczne zastosowane przy tworzeniu szponów śmierci wykazują strukturalne podobieństwa do innych tajnych projektów biologicznych prowadzonych równolegle przez rządowe frakcje, w tym te, które później stały się fundamentem badań enklawy. Choć brakuje jednoznacznych dowodów na bezpośredni udział enklawy w powstaniu gatunku, wiele wskazuje na to, że szpony śmierci były jednym z pierwszych praktycznych przykładów realizacji idei biologicznej dominacji pola walki.
Wybuch Wielkiej Wojny przerwał dalszy rozwój programu, lecz nie zakończył historii tych istot. Przeciwnie, chaos nuklearnej zagłady stworzył warunki, w których szpony śmierci mogły wymknąć się spod ludzkiej kontroli i rozpocząć zupełnie nowy etap swojej ewolucji. Po nuklearnej katastrofie Wielkiej Wojny szpony śmierci znalazły się w sytuacji bezprecedensowej. Pozbawione nadzoru swoich twórców, uwolnione z laboratoriów i stref testowych, wkroczyły w świat zniszczony, lecz paradoksalnie sprzyjający ich dalszemu rozwojowi. Postapokaliptyczne pustkowie Ameryki Północnej, wyludnione, skażone i pełne nowych nisz ekologicznych, stały się idealnym środowiskiem dla drapieżnika zaprojektowanego z myślą o przetrwaniu w każdych warunkach. W ciągu kolejnych dekad ocalałe osobniki nie tylko przetrwały, ale zaczęły się rozmnażać i stopniowo rozszerzać swój zasięg. W pierwszym stuleciu po wojnie doniesienia o szponach śmierci miały charakter fragmentaryczny i często były traktowane jako przesadzone relacje lub ludowe legendy. Izolowane gniazda, sporadyczne ataki na karawany i zniknięcia całych grup osadników budowały obraz mitycznego potwora, którego istnienie trudno było potwierdzić. Dopiero pod koniec XXI wieku stało się jasne, że szpony śmierci nie są anomalią, lecz stabilnym elementem nowego ekosystemu. Ich populacja wyraźnie wzrosła, a zasięg występowania objął znaczną część dawnych Stanów Zjednoczonych. Istotnym momentem w historii gatunku była ingerencja mistrza, który wykorzystując wirusa wymuszonej ewolucji, dokonał dalszych modyfikacji fizjologicznych szponów śmierci. Choć nie wszystkie szczegóły tego procesu są znane, jego skutki były odczuwalne. Obserwowane po tym okresie osobniki charakteryzowały się jeszcze większą odpornością, siłą oraz zdolnością do adaptacji, co tylko pogłębiło ich reputację jako niemal niepowstrzymanych drapieżników szczytowych. W tym samym czasie zaczęły pojawiać się pierwsze udokumentowane przypadki trwałego osiedlania się stad w pobliżu dawnych aglomeracji, takich jak okolice gruzów czy obrzeża hubu. Biologia szponów śmierci od początku zdradzała ich sztuczne pochodzenie. Są to duże, mięsożerne, dwunożne gady o masywnej, falującej muskulaturze, która zapewnia im nie tylko ogromną siłę, ale także zaskakującą szybkość. Choć ich anatomia predysponuje je do poruszania się w pozycji wyprostowanej, zaobserwowano, że podczas szarży potrafią przechodzić w ruch czworonożny, co znacząco zwiększa ich dynamikę ataku. Skóra szponów śmierci jest gruba, twarda i wyjątkowo odporna na uszkodzenia mechaniczne, skutecznie chroniąc je przed bronią białą i amunicją o niskiej mocy. Ich kończyny przednie zakończone są 5 palcami, z których każdy uzbrojony jest w długi, zakrzywiony szpon. Przeciwstawne kciuki umożliwiają precyzyjne chwytanie i rozrywanie ofiary, a pojedyncze uderzenie jest w stanie w ciągu kilku sekund śmiertelnie zranić nieopancerzonego człowieka. Dodatkową ochronę i broń pasywną stanowią rogi oraz kolce grzbietowe, które wraz z wiekiem i statusem osobnika stają się coraz bardziej okazałe. Zmysły szponów śmierci są wyjątkowo wyostrzone.
co czyni je doskonałymi łowcami, ale jednocześnie ujawnia pewne słabości. Silne bodźce dźwiękowe i intensywne światło mogą dezorientować te stworzenia, co bywa wykorzystywane przez doświadczonych myśliwych pustkowi. Mimo to bezpośrednia konfrontacja z dorosłym osobnikiem pozostaje jednym z najbardziej ryzykownych działań, jakie może podjąć człowiek. Zachowanie szponów śmierci wskazuje na wysoki stopień organizacji społecznej. Są to zwierzęta stadne, w których strukturze dominuje para alfa, odpowiadająca zarówno za obronę terytorium, jak i reprodukcję. Ich instynkt terytorialny jest niezwykle silny, a raz zajęte obszary są bronione z bezwzględną determinacją. To właśnie ta cecha sprawiła, że szpony śmierci stały się jednym z największych zagrożeń dla rozrastających się ludzkich osad. Jednym z kluczowych czynników, które umożliwiły szponom śmierci trwałe zakorzenienie się w ekosystemach pustkowi, jest ich strategia rozrodcza. W przeciwieństwie do kameleonów Jacksona, od których pochodzą, szpony śmierci są gatunkiem jajorodnym, a ich cykl reprodukcyjny podporządkowany jest przetrwaniu stada jako całości, nie zaś pojedynczego osobnika. Samice składają jaja w skupiskach, a do reprodukcji dochodzi niemal wyłącznie z udziałem najsilniejszego samca, którym w większości przypadków jest samiec alfa. Mechanizm ten, głęboko zakodowany w ich instynkcie, prowadzi do ciągłej selekcji najpotężniejszych cech fizycznych i behawioralnych, co z każdą generacją wzmacnia populację. Jaja szponów śmierci są niezwykle duże i masywne, osiągając wagę kilku kilogramów. Ich grube, sprężyste skorupy skutecznie chronią rozwijające się młode przed uszkodzeniami mechanicznymi oraz niekorzystnymi warunkami środowiskowymi. Stada zakładają gniazda w miejscach ciemnych, osłoniętych i trudno dostępnych, często wykorzystując naturalne groty, ruiny lub opuszczone budowle. Samice, zwłaszcza te żyjące poza głównym stadem, wykazują silny instynkt ochronny, maskując jaja kamieniami, szczątkami roślin i kośćmi ofiar. Młode po wykluciu pozbawione są charakterystycznych rogów i kolców grzbietowych, które rozwijają się stopniowo wraz z dojrzewaniem i pełnią rolę drugorzędnych cech płciowych, sygnalizując status i siłę osobnika. Choć szpony śmierci przez długi czas uznawano za istoty czysto instynktowne, liczne obserwacje wykazały, że ich zachowanie wykracza poza prostą reakcję drapieżnika. Komunikują się między sobą za pomocą złożonych sekwencji warczenia, postawy ciała i ruchów ogona, co pozwala na koordynację działań w stadzie. Szczególnie istotne okazały się eksperymenty enklawy, które doprowadziły do sztucznego zwiększenia ich inteligencji. Zastosowanie zmodyfikowanych szczepów wirusa wymuszonej ewolucji ujawniło, że potencjał poznawczy szponów śmierci jest znacznie większy niż zakładano. Zdolność do naśladowania ludzkiej mowy, podobnie jak u papug, była tylko najbardziej widocznym przejawem głębszych zmian.
Kulminacją tych badań było stworzenie populacji inteligentnych szponów śmierci, które w 2242 roku zostały rozmieszczone w krypcie 13. Ich zadaniem miało być maskowanie operacji enklawy i eliminacja świadków, jednak efekt okazał się całkowicie odmienny od zamierzonego. Obdarzone samoświadomością i zdolnością abstrakcyjnego myślenia, istoty te zerwały więzi ze swoimi twórcami i podjęły próbę zbudowania własnej pokojowej społeczności. Pod przywództwem Grutara stado rozwinęło unikalne formy organizacji i kultury, stając się pierwszym znanym przypadkiem rozumnego gatunku niehumanoidalnego na pustkowiach. Ten krótki eksperyment zakończył się jednak brutalnie. Po odkryciu prawdy enklawa wysłała oddział eksterminacyjny dowodzony przez Franka Horrigana, który dokonał niemal całkowitej zagłady inteligentnych szponów śmierci. Ocalały jedynie nieliczne jednostki, które nie przebywały w krypcie w chwili ataku. Wydarzenie to na trwałe ukształtowało stosunek enklawy do tego gatunku, prowadząc do porzucenia prób zwiększania inteligencji na rzecz prymitywniejszych, lecz bardziej przewidywalnych metod kontroli, takich jak implanty udomawiające. Relacje szponów śmierci z ludźmi pozostają wrogie. Choć stworzenia te nie poszukują aktywnie ludzkich osiedli, ekspansja człowieka nieuchronnie prowadzi do starć międzygatunkowych. Nawet dobrze uzbrojone patrole Bractwa Stali wielokrotnie ponosiły ciężkie straty, wkraczając nieświadomie na terytorium stada. Jednocześnie szpony śmierci stały się trwałym elementem kultury pustkowi, symbolem nieokiełznanej siły i przetrwania. Od obiektu dawnych legend po realne zagrożenie, ich historia stanowi ponure świadectwo konsekwencji militarnej ingerencji w naturę. W tym sensie szpony śmierci nie są jedynie potworami pustkowi, lecz żywym pomnikiem przedwojennej pychy człowieka, który próbując stworzyć doskonałą broń, dał początek nowemu dominującemu gatunkowi świata po zagładzie. Dajcie mi znać, czy chcielibyście więcej tego typu materiałów. Tymczasem do usłyszenia, cześć!